Cześć, nazywam się Anka Hostyńska i dzisiaj opowiem o napięciach karku. No więc na początek najważniejsze, gdzie w ogóle mamy kark, bo się okazuje, że czasami są różnice w tym, jak pojmujemy anatomię ludzką i różnie nazywamy różne części ciała. Więc kark to jest po prostu tył szyi. To jest tylna część szyi. Po drugie, to o czym mówiłam już niejednokrotnie, że napięcie mięśniowe to jest jedynie objaw. Warto znaleźć przyczynę. Jeżeli chcemy sobie poradzić z jakimś napięciem mięśniowym, to musimy odnaleźć przyczynę, dlaczego nam się akurat ten obszar napina. I jeżeli chodzi o napięcia karku, to są takie dwie najczęstsze przyczyny napinania tego obszaru. Pierwsza jest, powiedziałabym, czysto mechaniczna. Często bywa tak, że zaczynamy pracę w idealnej pozycji, ale im dłużej siedzimy przy komputerze, tym bardziej nasza głowa wysuwa się do przodu, mocno, mocno do przodu, czasami mniej, czasami więcej. I ostatecznie to ułożenie głowy po prostu to jest dokładnie to samo, jeżeli wyprostować plecy, mieć głowę tak. No jak już tak patrzymy, to wygląda to na niezbyt przyjemne, nie? I to wywołuje mocne napięcie tutaj w mięśniach tuż pod czaszką, u nasady czaszki i z całego tyłu szyi. Podobnie dzieje się, jeżeli spędzamy dużo czasu przy telefonie, to ta głowa nam się wysuwa do przodu. I jeżeli to jest przyczyna napięć, to co zrobić? Po pierwsze, mieć nawyk regularnego sprawdzania, jak ja siedzę. Na początku to może być trudne, bo często przychodzimy do pracy i tak jesteśmy zaangażowani w to, co robimy, że kilka godzin później sobie przypominamy w ogóle, że nam się chciało jeść, pójść do toalety albo cokolwiek innego, a co dopiero zauważyć, że nam się siedzi niewygodnie. No szczególnie, że najczęściej mimo wszystko, jeżeli mamy już mocno przykurczone mięśnie, to dana postawa, w której spędzamy większość dnia, może być dla nas najbardziej wygodna, a to proste może by dla nas być niewygodne. Dlaczego? No bo jeżeli większość czasu spędzamy w jakiejś pozycji, to nasz organizm uznaje, że to jest nasza naturalna pozycja, więc żeby ułatwić nam przyjmowanie tej pozycji, po prostu przykurcza odpowiednie mięśnie, inne rozluźnia, żeby nam łatwiej było przyjąć tą pozycję. Więc jeżeli ta pozycja z głową do przodu jest pozycją, którą przyjmujesz przez większość dnia, no to normalne, że tam są przykurcze, bo organizm ułatwia ci przyjęcie tej pozycji. No i antidotum na to jest właśnie fakt, żeby zauważać, że siedzisz z głową z przodu i ją cofać. Dlatego też na początku, przez pierwszy tydzień, yy, zrób sobie przypomnienia w telefonie.
Minimum co godzinę, a nawet co pół godziny, ponieważ jeżeli y, siedzimy w danej pozycji dłużej niż dwadzieścia minut, to mięśnie mogą już się zacząć napinać, więc warto regularnie się ruszać. Jeżeli o tym zapominasz, bo jesteś zaangażowany, zaangażowana w pracę, to zrób sobie przypomnienia i nawet tylko i wyłącznie to, że co pół godziny wyprostujesz się. No nie zajmie ci to dużo czasu, nie przerwie ci pracy, po prostu się wyprostujesz. Wydłużysz kręgosłup, wydłużysz szyję, to już będzie dużo, bo i tak pewnie wrócisz do tej pozycji, ale przynajmniej przez parę minut posiedzisz prosto, więc już te mięśnie będą miały odruch, ok, ta pozycja też jest nam potrzebna do czegoś, to może się rozluźnijmy. Oczywiście też dobrym nawykiem jest to, żeby jak się wyprostujesz, to troszeczkę poruszać głową. Już Ci zaprezentuję proste ćwiczenia do wykonania właśnie w trakcie krótkiej przerwy w pracy. Przede wszystkim usiądź prosto, czyli wyciągnij pośladki spod siebie, tak żeby poczuć, że siedzisz na guzach kulszowych. To umożliwi przyjęcie prawidłowej postawy górnej części ciała, w tym głowie i szyi. Jak już usiądziesz prosto, przede wszystkim wydłuż kręgosłup, wydłuż tył, tył szyi, czyli czubkiem głowy, który jest tutaj z tyłu, pociągnij do góry, żeby poczuć wydłużenie z tyłu szyi. Następnie połóż sobie dłonie na udach i wykonaj parę kółeczek barkami do tyłu. Powolutku, nie ruszając kręgosłupem i nie ruszając głową, czyli głowa nam nie pomaga. Cały czas szyja jest wydłużona, tył szyi wydłużony, same barki robią powolutku kółeczka w tył. To jest ważne, żeby to były tylko kółeczka do tyłu. Następnie kilka razy cofnij głowę. Wydech, cofnij, tak żeby aż stworzyć podwójny podbródek, czy tam potrójny, w zależności co masz. Wdech, wróć, ale nie do przodu, tylko po prostu do luzu, kręgosłup zostaje prosty. Wydech w tył, wdech, wróć. Tak jakby jednocześnie ktoś pchał za brodę i za czoło. Wydech w tył, wdech, wróć. I zostań z wciągniętą jakby głową do tyłu. I teraz poskręcaj głowę. Wydech na jedną stronę, wdech do środka. Sprawdź, czy rzeczywiście jest dalej cofnięta głowa, czy gdzieś nie uciekła. Wydech w drugą stronę, wdech, wróć. I jeszcze raz wydech, wdech, wydech, wdech. I następnie przyciągnij brodę do szyi. Wydech, zostawiając proste plecy, wydłuż jak najmocniej tył szyi. Wydech i wdech. Wydech I możesz zostawić na chwilę tutaj brodę wciągniętą, łopatki ściągnięte w dół, tak żeby poczuć, że ta nasada szyi się wydłuża. Yy, nasada czaszki, nasada, nasada szyi też. Ok, i nawet jeżeli zrobisz tylko to, po dwa, trzy powtórzenia każdego ćwiczenia, co jakiś czas w trakcie przerwy w pracy, to i tak będzie już dużo, a jeżeli nie masz na to czasu, to przynajmniej prostując się, wydłuż kręgosłup, wydłuż tył szyi i poczuj, że tutaj jest przestrzeń pod nasadą czaszki. A po pracy, jak wrócisz do domu, to możesz po prostu przemasować te mięśnie piłeczkami. Popatrz, jak to zrobić. Weź podwójną piłeczkę, duoball, albo jeżeli takiej nie posiadasz, to po prostu weź dwie piłeczki, schowaj do skarpetki i zawiąż. I następnie ułóż je sobie tuż pod czaszką, u samej nasady czaszki, tak żeby kręgosłup szyjny był pomiędzy piłeczkami. Przytrzymaj sobie piłeczki, bo tak często jest łatwiej, żeby nie wylatywały spod głowy. Ja odłożę jedną rękę, żeby było widać, gdzie one są. I najpierw poruszaj głową na tak, w jedną stronę i w drugą. Oddychając, bardzo ważne, żeby oddychać. I wjeżdżasz na czaszkę i z niej zjeżdżasz. Oddychając tak kilka razy i sprawdź, gdzie są mięśnie, które są najbardziej tkliwe. Najlepiej, jeżeli są takie punkty, które jak wjeżdża tam piłeczka, to czujesz promieniowanie, czyli nie tylko tutaj w tym miejscu, ale czujesz też gdzieś indziej, albo jakiś znajomy objaw, który odczuwasz na co dzień. To wtedy się zatrzymaj w tym miejscu. Jeżeli nie, jeżeli są tylko <laughs> punkty tkliwe, to takie znajdź. Zatrzymaj się, jak się zatrzymasz na piłeczkach, to po pierwsze, pierwsze co zrób, to po prostu westchnij. I chwileczkę poleż oddychając. Pamiętaj, żeby się nie spinać, nie zatrzymywać oddechu, bo to spowoduje natężenie napięcia zamiast się go pozbyć. I następnie poruszaj głową na nie. Ja już tutaj przytrzymam piłeczki, żeby mi nie uciekły. Poruszaj głową na jedną, na drugą stronę, na nie. I też z jednej strony się zatrzymaj. Westchnij, wypuść powietrze z dźwiękiem. Poddychaj chwilę, tak w każdym punkcie możesz do minuty. Także poczuć, że zaczyna puszczać. Jeżeli bardziej się będzie spinać niż puszczać, to oczywiście wyjdź z pozycji. I później to samo na drugą stronę, też jak najedziesz, najpierw westchnij.
I rozluźnij. Warto też by było zauważyć, jak chodzisz. Bardzo dużo osób aktualnie, jak obserwuję na ulicach, chodzi z głową idącą jako pierwszą. Więc spróbuj, jak chodzisz, też cofnąć głowę i postarać się, żeby to klatka piersiowa szła pierwsza, a nie głowa. Drugą przyczyną, od których napinają się te mięśnie na karku, jest również stres. Zauważyłam na co dzień, pracując w gabinecie, że wiele osób ma taki totalnie nieświadomy odruch, że jeżeli czegoś jest nam, dla nas już za dużo, jest za dużo stresu, za dużo bodźców, nie możemy czegoś ogarnąć, to automatycznie unosi delikatnie, czasami to jest ledwo zauważalne, ale jednak unosi głowę do góry i spina te mięśnie przy, przy podstawie czaszki. I cóż tutaj, jeżeli z takiego powodu, z powodu stresu napinają się mięśnie, no to cóż, jedynym sposobem na to, żeby je rozluźnić, jest wyciszenie pobudzenia w układzie nerwowym. Więcej na temat całej budowy układu nerwowego i jak on działa mówiłam w odcinku o teorii poliwagalnej, linkuję ją tutaj pod spodem, zachęcam do oglądnięcia. I niestety, jeżeli właśnie mięśnie są napięte z powodu stresu, to samo rozmasowanie ich niewiele da. Znaczy na ten moment się rozluźnią, ale ponieważ przyczyna została, to one się za chwilę zepną znowu. Szczególnie jeżeli te mięśnie lubią się spinać z nadmiaru pobudzenia, z nadmiaru wrażeń, zadań i tak dalej, to warto by było, szczególnie jak już wyjdziesz z pracy, jak już możesz trochę odpocząć, to dać sobie chwilę wolną od bodźców. Po prostu dać sobie chwilę na zatrzymanie, odetchnięcie i znalezienie sobie swoich własnych sposobów na wyciszanie układu nerwowego. Na ten temat będę jeszcze tworzyć oddzielny odcinek, w jaki sposób wyciszyć układ nerwowy, ale jak najbardziej pomocne mogą być y, zarówno medytacje, y, jak i dla niektórych osób taniec taki intuicyjny, że puszczasz sobie swoją ulubioną muzykę i po prostu pozwalasz sobie ruszać się w rytm tej muzyki. I to na przykład jak najbardziej na ten moment Ci polecam, żeby włączyć sobie swoją ulubioną muzykę, coś, co Cię porywa. Wcale to nie musi być szybkie, może być wolne. I po prostu w rytm tej muzyki poruszać trochę szyją, czując kark, czując całą szyję, powolutku oddychając, po prostu poczuć szyję, poruszać nią w kontakcie ze sobą, w kontakcie z otoczeniem, więc nie róbmy tego wszystkiego na zamkniętych oczach, ale również trochę zamknięte, trochę otwarte. I to jest taki prosty sposób do tego, żeby wracając do domu Chociaż trochę rozluźnić się i dać znać układowi nerwowemu, wyszłam, wyszedłem z pracy, mogę się wyciszyć, rozluźnić. Ale przede wszystkim po prostu nie dokładaj sobie dodatkowych bodźców. Spędzaj mniej czasem z telefonem, z komputerem, z głośną muzyką, z dodatkowymi bodźcami, choćby świetlnymi. Nawet tak, nawet to ma wpływ, że jeżeli cały czas mamy bardzo mocne oświetlenie, to też jest dla nas mocny bodziec i może po prostu sprawić, że już przekroczymy tą granicę i będziemy potrzebować się odciąć. Jeżeli potrzebujesz więcej wskazówek, więcej ćwiczeń do tego, żeby rozluźnić, uelastycznić mięśnie i wyciszyć układ nerwowy, to zapraszam Cię na moją platformę Body Restart. Znajdziesz tam ponad sto różnych zestawów ćwiczeniowych na to, żeby się rozruszać, wyciszyć układ nerwowy i po prostu uelastycznić mięśnie. Jeżeli podobają Ci się treści, które tworzę, to zostaw proszę kciuka, komentarz pod tym filmem, zasubskrybuj kanał, żebym wiedziała, że tak, to są treści, które Cię interesują i warto je tworzyć, warto nagrywać. No i cóż, tyle na dzisiaj. Widzimy się za dwa tygodnie w piątek. Do zobaczenia. Pa, pa.